No witam Was w takim luźnym odcineczku. Mamy dzisiaj szóstego grudnia, Mikołajki. Wiecie co, chyba byłam grzeczna, bo Mikołaj, zobaczcie, coś mi przyniósł. Przyniósł mi coś słodkiego, takie dwa ciastki Mikołaje, takie cukierasy, taki liz, liza, lizak po swoją podobizną. Oczywiście przyniósł mi tutaj y, swoją podobiznę kolejną, takie banieczki na choinkę, no pewnie na choinkę zostawię Mikołajka. O, i będę miała tego Mikołajka, też będę mogła <clears throat> użyć go do vlog ma, do vlog cooking masów, postawić sobie jako ozdobę na stole. I to, co najbardziej chciałam właśnie od Mikołaja, bo nie miałam, yy, kamerka, moi drodzy, do tego, do monitora zaczepić, do komputera po prostu. Bo czasami sobie gadam z dziewczynami i tylko przez telefon, a nie miałam kamerki na komputerze, także wiecie, to mi małżonek zamontuje, zobaczymy, wszystko tam poustawia, co, co trzeba, to jego zadanie. Także jestem zadowolona, bo chciałam właśnie kamerkę, bo czasami na komórce to jest ciężko rozmawiać, a sobie po prostu usiądnę i mogę sobie, yy, jak to się mówi, robić po pogaduchy na komputerze, będzie mi wygodniej, nie? Nie będę przede wszystkim musiała telefonu gdzieś podpierać albo w rękach trzymać, także będzie testowanko. Także chciałam bardzo właśnie kamerkę do tego, do, na monitor się przyczepi, bo ja mam t-, komputer stacjonarny, bo laptopy to mają z automatu kamerki, prawda? A do monitora takiego zwykłego to trzeba ten, kamerkę taką, wiecie, oddzielnie. Także widzę, że byłam nawet grzeczna. Powiem wam, grzeczna jak grzeczna, ale cierpliwa strasznie, bo z tymi orzechami to już mi brak cierpliwości. A jeszcze dużo mam do pracy. No może coś tam wam jeszcze dogram, nie? Co tam Mikołaj ewentualnie dzieciakom przyniesie, także wiecie. Ale myślę, że jeżeli starszych nie będzie, to dopiero dostaniecie, aż oni dostaną prezent, ten odcinek. No dobra, moi drodzy. No a mężowi kupiłam, już rozpakował, nawet jest zadowolony, taką, zobaczcie, taka ciemna zieleń, koszulka. Zobaczcie, jaki fajny ciastek, świąteczne ciacho. Coś słodkiego, zaraz wam pokażę. Oczywiście, podobizna Mikołaja musi być, taka czekoladka karmelowym nadzieniem, moi drodzy. O, takie skarpetki jakieś tam cienkie, świąteczne. No i oczywiście dla mojego zmarzlucha, zobaczcie, bo mój mąż to zmarzluch w zimie, takie ciepłe, mocno, mocno ciepłe skarpety. Mocno, mocno ciepłe skarpety.
Takie, jak ja to mówię, majtasy świąteczne. Jakieś tu renifero Mikołajce. A to cały rok można chodzić. Takie galoty zwykłe, siwe i ten. I dezodorant, zobaczcie. Zaraz będziemy pakować dla chłopaków. Oni są w szkole, to wam od razu pokażę, co będzie dla chłopców w prezentach. Oczywiście ja wam pewnie dam aż siódmego grudnia ten film po Mikołaju, chyba że bardzo późno, ale nie wiem, jak mi to będzie korygować z tym, z moimi codziennymi filmami. Najwyżej będziecie mieli film po filmie. Zobaczymy. No. Także to na razie to tyle, ale jeszcze się nie żegnam. No i dzisiaj mamy, moi drodzy, Mikołajki, więc co Mikołaj lubi, mówiłam najbardziej, wiadomo. Babeczki. Zrobiłam takie szybkie babeczki z gotowca. Zobaczcie, kupiłam sobie takie babeczki z płatkami czekolady. I dałam na wierzch jeszcze rozpuszczoną połówkę gorzkiej czekolady i posypałam posypeczką. Były papilotki przy tych babeczkach, także już nie używałam na razie tych papilotek, które mam. I wyszła cała tutaj fajnie blaszka, chyba dwanaście sztuk. Taka, wiecie, co się wkłada te na babeczki. Ja sobie już ją umyłam, tak sobie ozdobiłam. One jeszcze są ciepłe i ciepła ta czekolada. Za chwilę wstawię do lodówki, żeby stężały. I tutaj patrzcie, naszykowane już dla Mikołaja. Także zobaczcie. Tak to wygląda. Na, na obiad dzisiaj będziemy mieli pizzę. Raz, dwa. Także będzie dzisiaj i na jutro. Zawsze robię dwie blachy. Druga blacha tam już stoi na kuchence. Oczywiście przepis na pizzę macie na kanale. Na babeczki to tutaj Wam nie będę mówiła, bo tu trzeba przeczytać na opakowaniu, co dodać. Szybko wszystko wymieszać i gotowe. Ale oczywiście możecie sobie zrobić babeczki również z własnego przepisu. Ja przepisy na babeczki też mam. Ale chciałam tak szybciuteńko wymieszać wszystko, tylko jajka, woda i olej do tego. Fajnie wyrosły. Przewidziane właśnie na taką tutaj blaszkę i tyle wyszło. Także fajnie. Też były takie ładne. No dobra. To Wam jeszcze powiem, co Mikołaj przyniósł. Także myślę, że albo samym wieczorem, albo kolejnego dnia, czyli będziecie mieli, jak ja nagrałam szóstego, to będziecie mieli siódmego ten film. Zobaczymy. No i pokażę Wam wszystkie tutaj rzeczy, które Mikołaj przyniósł na cztery osoby, czyli na czwórkę dzieciaków, czyli dla tych młodszych, dla córki i dla zięcia. Czyli tak mamy. Zaraz będziemy to pakować, bo torby mamy duże. Taka Yy, laweta, coś takiego można powiedzieć. Tutaj z takim, zobaczcie, yy, koparką, ładowarką, czy jakoś coś takiego. To będzie dla jednego. Nie pamiętam w tej chwili, które dla którego, ale to zaraz wszystko będziemy widzieli, bo też mamy listy do Mikołaja. Tutaj wiem, że dla starszego na pewno takie auto zdalnie sterowane. No wiecie, Mikołaj poleciał na grubo. Yy, tak, dla obu prawdopodobnie, no ale jeden dostanie. Wiadomo, że oni się będą wymieniać. Taka gra yy, planszowa grzybobranie, moi drodzy. Yy, tak, dwa razy plastelina, bo oni lubią lepić. Yy, wiem, że dla młodszego taka kolejka. Tu pewnie baterie będą szły, także będzie przez cały weekend używanie. Tutaj <clears throat> czekajcie, czekajcie, bo leci. Tutaj mamy taki zestaw klocków Lego. Policja, tutaj jakieś ludziaki i tak dalej. pięć plus, także takie. Tutaj mamy y, taki kubek świąteczny z takimi tutaj, zobaczcie, no takimi bałwany i te inne czekoladowe gadżety. Także to już dla tych będzie, wiadomo, dla tych starszych. Nie będą się przecież klockami Lego bawić. Yy, taka, takie malowanka z tymi, no, jak to się mówi, z tymi punktami oznaczyć. To będzie pewnie dla młodszego. Do, tutaj do roboty. Dwa kalendarze takie czekoladkowe, zwyczajne. Tutaj taki <clears throat> zestaw mikołajcowy. To będzie to jedno dla jednego starszego, to dla drugiego starszego. Tutaj oczywiście dla chłopaków też takie mikołajce. Syn co roku te dostaje kalendarze, taki kalendarz piękny. Zobaczcie, chłopakowy. Jakie tutaj auta luksusowe. Także mamy kalendarz. Co my tu mamy? Tu mamy <clears throat> na prezent, to wiadomo, nie trudno się domyślić, że to męski prezent. Nie wiem, czy tu będzie. Będzie, będzie ładowarka. Także to też będzie dla tych, jak to się mówi, starszych dzieci, dla córki i zięcia. No i tutaj mamy takiego, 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 o. Czekajcie, położę. Takiego, o. Bo córka to uwielbia takie pierdamonki. Ona ma takiego chłopaczka. W tamtym roku chyba jej kupił właśnie narzeczony, a w tym roku dostanie taką dziewczyneczkę. Do pary oczywiście takie się nogi to wyciągają temu takiemu, no. Temu takiemu. <laughs> Wyciągają się nogi. Możemy tu zaraz nogi wyciągniemy, pokażę wam, jak to będzie postawione wygląda. Czekajcie.
No i tak wygląda po postawieniu, zobaczcie, taka laleczka bez oczu. No i takie widzicie, takie rzeczy tutaj mamy przygotowane. Zaraz będziemy pakować, no bo wiadomo, wrócą dzieciaki, a Mikołaj był, prawda? Myślę, że fajne rzeczy, prawda? Przygotowaliśmy, no nie? Uuu, wykuliło się. Jak wagony się zgubiły. <laughs> Patrz, ła! Zaraz się zdarzy. Bum. O. No daj do tego, tak żeby było z, z tego, ze strony światła widać. Środek. Ale fajnie. Może bezpiecznie. <laughs> Fajnie. Fajnie.